Serdecznie Państwa witam. Tomasz Matynia, program Porozmawiajmy o gospodarce, portal mypis.pl. Naszym gościem dzisiaj jest wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości, pani poseł Beata Szydło.
Dzień dobry.
A tematem naszej rozmowy będzie dzisiaj sytuacja ważna dla Polaków, sprawa OFE. Pani poseł, jak pokazują badania, 2/3 Polaków uważa, że rząd niewystarczająco wyjaśnił potrzebę zmian zachodzących w OFE. Jak pani uważa, jak powinna wyglądać debata publiczna w tej sprawie i czy dzisiaj rząd wpisuje się w tą debatę, czy chowa głowę w piasek?
Rząd nie tylko nie wyjaśnił, dlaczego chce zmienić system emerytalny, ale też myślę, że wprowadził ogromny chaos i zaniepokojenie wśród Polaków, dlatego że mniej więcej od ponad roku płynęły różne sprzeczne informacje na temat planowanych zmian. Co innego mówiła pani minister Fedak, co innego mówił pan minister Rostowski, jeszcze co innego mówił pan minister Boni. W pewnym momencie <clears throat> nawet doszło do tego pod koniec ubiegłego roku i na początku tego, że <clears throat> w ciągu jednego dnia obydwoje sobie zaprzeczali, więc to jest sytuacja bardzo niepokojąca, dlatego że tak jak pan wcześniej stwierdził, bardzo słusznie zresztą, Polacy nie wiedzą, na czym w ogóle tak do końca polega funkcjonowanie systemu emerytalnego, na czym te zmiany mają polegać, a dodatkowo jeszcze dostali takie komunikaty, z których zrozumieli jedno, że ich emerytury przyszłe są zagrożone, więc na pewno ta debata przez rząd była przeprowadzona fatalnie. Do dzisiaj projektu ustawy w Sejmie nie ma i tak naprawdę nie wiemy jeszcze, co rząd zamierza, dlatego że ja przestałam już wierzyć w te deklaracje słowne poszczególnych ministrów, a przede wszystkim nie wiem, kto w rządzie tak naprawdę odpowiada za przygotowanie tego systemu. Czy konstytucyjny minister, jakim jest pani Jolanta Fedak, która odpowiada za resort pracy, któremu podlegają sprawy społeczne i zabezpieczenie emerytalne, czy też może pan minister Boni, a może ktoś jeszcze inny, więc niestety chaos jest bardzo duży.
Może właśnie przejdźmy do samego systemu emerytalnego. Jak wiemy, on dzisiaj składa się z trzech filarów, z czego większość Polaków zamyka się w tym systemie dwufilarowym, czyli pierwszym tym ZUS-owskim i drugim tym w OFE. Jak Prawo i Sprawiedliwość ocenia ten system emerytalny? Jakie propozycje zmian, ewentualnie może zostawić go w spokoju, tak może nic z nim nie robić, ale ewentualnie jak go polepszyć, jeżeli jest taka potrzeba?
No, trzeci filar, ten, o którym pan wspomniał, to jest tak zwany filar dobrowolny. Myślę, że warto też o nim wspomnieć, dlatego że w pewnym momencie rząd zaczął przekonywać, że będzie możliwość Dobrowolny w tym sensie, że można sobie dokonywać wpłat już z własnych środków finansowych <clears throat> na to zabezpieczenie, jak gdyby dodatkowe, bo nie możemy tego mylić z tą dobrowolnością, którą Prawo i Sprawiedliwość proponuje, o której za chwilę powiem. Natomiast niewielu Polaków z niego skorzystało, dlatego że tutaj muszą być spełnione dwie podstawowe przesłanki. Po pierwsze, to co jest najistotniejsze, Polacy muszą mieć pieniądze na to, żeby sobie dodatkowo jeszcze odkładać na przyszłą emeryturę. I po drugie, no muszą też mieć taką świadomość, że to coś im da w przyszłości. U nas jest powszechnie takie społeczne odczucie, że odkładanie na emerytury później skutkuje tym, że te emerytury są tak niskie, że chyba ci, którzy mają pieniądze, mogą inwestować, wolą inwestować w co innego, czyli wolą inwestować czy to w nieruchomości, czy w jakieś inne formy, niż akurat dodatkowo się ubezpieczać. Atrakcyjne mogłoby to być wtedy, kiedy rzeczywiście byłyby zagwarantowane spore dopłaty do emerytur i po drugie, gdyby mogły być one dziedziczone, bo to jest ten element, który jest bardzo ważny w zabezpieczeniu emerytalnym. Ja wiem, że dzisiaj odkładam moje pieniądze, ale w przyszłości moje dzieci będą na przykład mogły te pieniądze po mnie dziedziczyć. Natomiast ten system, który obecnie funkcjonuje, on niewątpliwie wymaga poprawy, dlatego że szczególnie ostatnie lata, kiedy zaczęły się wypłaty właśnie z tego drugiego filara, z OFE, no więc właśnie, tu też trzeba powiedzieć jasno, że ta pierwsza emerytura wyniosła 14 zł, dlatego że prawdopodobnie osoby, które ją otrzymały, miały bardzo krótki okres składkowy.
No tak, pierwsza emerytura wyniosła 14 zł. Tak.
Być może, że ta ich składka też nie była zbyt wysoka, więc to zależy od bardzo wielu przesłanek, ale faktycznie no, dla wszystkich chyba jest to zaskoczenie, że to są aż tak niskie pieniądze. Tym bardziej, że gdyby pewnie zliczyć te pieniądze odkładane przez te osoby w tych latach, no to okazałoby się, że dużo wyższa kwota została przekazana do systemu. Więc ten system trzeba poprawić, bo on nie gwarantuje przede wszystkim stabilności zabezpieczenia emerytalnego. Rzecz polega też na tym, że w naszym kraju jest system oparty na tym, że my wiemy, ile składki odprowadzamy, jest stała składka, ale to się nie przekłada na naszą wiedzę, jaką my emeryturę w przyszłości otrzymamy. Na świecie funkcjonują dwa systemy. Albo jest stała składka, Albo jest, i to jest system lepszy, do którego myśmy powinni dążyć, stałe zabezpieczenie emerytalne. To znaczy ja wiem, że po odprowadzaniu mojej składki w określonej wysokości przez jakiś czas ja sobie decyduję, jaka będzie wysoka ta składka i wtedy wiem, że za lat 20 czy 30 będę miała emeryturę określonej wysokości, którą na początku sobie zakładam. Po stopniu waloryzacji, bo to też trzeba brać pod uwagę, prawda, że jest inflacja i tak dalej. Natomiast w tej chwili trudno jest to przeprowadzić wszystko tak naraz, bo wiadomo, że system emerytalny mieści się w systemie finansów publicznych i przy tej szczególnie teraz sytuacji finansów, która jeszcze przez działania Platformy i rządu obecnego niestety została doprowadzona już do takiej krawędzi wytrzymałości, te zmiany muszą być bardzo przemyślane i bardzo rozłożone w czasie, ale my nie możemy o jednym zapominać, że w naprawianiu systemu emerytalnego istotą nie może być zabranie pieniędzy do tego, żeby łatać dziurę budżetową, tak jak jest to propozycją rządu, tylko istotą naprawienia systemu emerytalnego jest zabezpieczenie emerytalne Polaków, czyli to bezpieczeństwo emerytalne. Dlatego Prawo i Sprawiedliwość zgłosiło swój projekt ustawy, 5 stycznia zgłosiliśmy, który zakłada dobrowolność wyboru, ponieważ uważamy, że w tym momencie to jest najlepsze rozwiązanie, które zabezpiecza Polaków i jednocześnie daje gwarancję tego, że ja podejmuję decyzję o mojej przyszłej emeryturze i mogę sobie również dokonywać zmian. Jeżeli jest sytuacja, czy to na giełdzie niekorzystna, a ja mam emeryturę w OFE, to mogę podjąć decyzję, że chcę to przenieść do ZUS-u. Czy też, jeżeli akurat moja sytuacja życiowa ulegnie zmianie, pogorszy się, to mogę w tym ZUS-ie być dłuższy czas. Jeżeli będzie sytuacja lepsza, no to mogę przenieść, ale to jest moja decyzja. Ja biorę za to odpowiedzialność, natomiast państwo oczywiście musi pewne gwarancje obywatelom tutaj zapewnić.
Pani mówi o projekcie Prawa i Sprawiedliwości. Ostatnio uwidocznił się spór w rządzie właśnie prawdopodobnie też oparty w pewien sposób na tym projekcie.
<clears throat>
Pani minister Fedak bardzo głośno mówi o tym, że to jest dobry pomysł, nie odwołując się bezpośrednio do Prawa i Sprawiedliwości, ale uważa, że właśnie ta dobrowolność byłaby szansą. Czy Prawo i Sprawiedliwość poparłoby taki wniosek, gdyby on wyszedł z rządu, a gdyby jego twórcą była pani minister Fedak, a dotyczyłby właśnie tej wolności ubezpieczonych?
No oczywiście my poprzemy każde rozwiązanie, które będzie zbieżne z tym, co my zgłaszamy, więc ja uważam, że nie jest istotne, czyj dokument zostanie przyjęty, byle ten dokument zawierał to, co akurat proponuje Prawo i Sprawiedliwość. Minister Fedak spotkała się z naszym klubem jeszcze w grudniu ubiegłego roku i myśmy tam bardzo długo rozmawiali na temat jej propozycji, ona wysłuchała naszych propozycji. Już wtedy było widać, że tych pomysłów mamy sporo zbieżnych. No potem ja myślę, że Po tej dyskusji, tej przepychance w rządzie i również próbie zdyskredytowania jej pozycji przez ministrów, pani minister odważyła się wreszcie powiedzieć, że tak, że rozwiązaniem, które jest w tej chwili najlepsze, jest właśnie dobrowolność. Ja się z tego bardzo cieszę, dlatego że to nie chodzi o ambicje, że myśmy przygotowali ten projekt, czy my lansujemy ten pomysł, tylko to chodzi naprawdę o dobre rozwiązanie dla Polaków, a w tej chwili, szczególnie w tej chwili, kiedy jest, jak już wcześniej mówiłam o tym, bardzo zła sytuacja finansów publicznych, kiedy jest kryzys ogólnoświatowy, nie wiadomo, w którym kierunku rozwinie się sytuacja na światowych rynkach finansowych, bo to, co się w tej chwili dzieje, te ogniska zapalne, które w coraz to innych częściach świata się pojawiają, trzeba brać pod uwagę. No, prawdopodobnie w bardzo krótkim czasie w tej chwili będzie duże zachwianie na rynkach paliw. To wpłynie oczywiście na wzrost cen, na inflację, to wpłynie również na giełdę, a poprzez to wpłynie na te składki, na te fundusze, które są odkładane w otwartych funduszach emerytalnych. Więc to trzeba wszystko brać pod uwagę i trzeba doprowadzić do tego, żeby wprowadzić system, który będzie naprawdę w najbardziej, ja nie powiem, że w doskonały sposób, bo pewnie takiego systemu nikt nie wymyślił do tej pory i trudno go będzie wprowadzić w życie, ale żeby to był system, który w najpełniejszy sposób, jaki jest to w tej chwili możliwy, zabezpiecza Polaków.
No właśnie poszukajmy tych podstaw decyzji ministra Rostowskiego, ministra Boniego, rządu, który chce przenieść część składki do ZUS-u, stworzyć tak zwane superkonto w ramach ZUS-u, które prawdopodobnie będzie w drugim filarze. Ale jeśli chodzi o to, według Pani, jakie są podstawy tego? Czy polska sytuacja finansów publicznych jest aż tak zła, że trzeba się do tak bardzo ciężkiego kroku posuwać, bo no, Jacek Rostowski nagle po 3 latach urzędowania, po 4 już prawie latach urzędowania mówi, że drugi filar jest jak rak, który wypompowuje środki z polskiego budżetu.
Tak.
To jest 200 miliardów złotych, tak przypomnijmy. Ale jakie według Pani mogą być te przesłanki prawdziwe?
Znaczy, zanim do tych przesłanek przejdę, to może odniosę się trochę do tej wypowiedzi Jacka, ministra Rostowskiego. Bo no to mogę powiedzieć tak, że albo on kompletnie się nie orientował, na czym polega polski system finansów publicznych i na czym polega system emerytalny, że on po 3 latach rządu nagle się ocknął i wypowiada takie zdania, że to jest system, który, jak sam to sformułował, jak rak.
No jak wiemy, nie miał numeru PESEL nawet, jak przechodził.
I ja myślę, że tutaj trzeba być ostrożnym w takich sformułowaniach. On to powiedział oczywiście w określonym celu politycznym. Natomiast z drugiej strony Przecież jesienią ubiegłego roku, chyba we wrześniu, pan premier Tusk mówił, że nie będzie radykalnych zmian systemu. Nawet ba, więcej, spotkał się z szefami otwartych funduszy emerytalnych. Jeżeli odłożymy na bok cały ten spektakl, który urządził wtedy, no to tak naprawdę konkluzja z tego spotkania była taka, że szefowie otwartych funduszy mieli zaproponować również pewne zmiany czy ulepszenie systemu.
No tak, tak.
Ja już wtedy mówiłam, że to jest sytuacja kuriozalna, żeby ktoś, kto sprzedaje ten towar, no decydował o tym, w jaki sposób ta sprzedaż ma być prowadzona, więc... No ale taki był wtedy medialny komunikat, ale to zostawmy, bo to jest pewnie jeszcze jeden z wielu takich złych nawyków tego rządu, czyli zamknięcie się tylko i wyłącznie w świecie PR-u. Natomiast jakie są przesłanki? I czy sytuacja jest zła finansów publicznych? Ja myślę, że sytuacja jest bardzo zła. My do końca dzisiaj nie jesteśmy w stanie powiedzieć, jak jest rzeczywiście, ponieważ nie mamy wszystkich danych takich, którymi dysponuje ministerstwo i przede wszystkim nie mamy też wiedzy na temat tego, w jaki sposób technika, czy technicznie może w tej chwili, na czym polega zarządzanie finansami publicznymi. Czyli przekładając tak wprost mówiąc, to można, wielokrotnie już też o tym mówiliśmy, ale tak mówiąc po prostu, no, są różne możliwości, ażeby czy to dług, czy deficyt finansów, czy budżetu pokazywać na różne sposoby. W zależności od tego, jak się nazwie pewną rzecz, jak się ją zapisze, w jaki sposób się to zaksięguje. I tutaj oczywiście wszystko się to odbywa lege artis, jest to zgodnie z prawem, natomiast inaczej się to liczy, inaczej się pokazuje, wychodzą różne dane. Tylko że dochodzi się do takiego momentu, do którego doszedł już nasz rząd, że niestety samo księgowanie i to czarowanie